Witam trenera gości pana Macieja Musiała oraz trenera gospodarzy pana Mirosława Hajdo i bardzo proszę o przedstawienie własnych opinii po dzisiejszym spotkaniu. Zaczynamy od trenera gości pana Macieja Musiała.
Przede wszystkim gratulacje zwycięstwa drużynie Garbarni. Jestem bardzo zadowolony z postawy mojego zespołu w pierwszej połowie, w drugiej ta gra wyglądała nieco gorzej, ale i tak uważam, że styl, jaki próbowaliśmy dziś zaprezentować, był zadowalający. Natomiast wynik, wiadomo, każda porażka to duża gorycz i zdenerwowanie, natomiast zwłaszcza porażka w ostatnich sekundach meczu, ale taki jest futbol, za błędy trzeba płacić. I w mojej ocenie było to spotkanie, które nie powinniśmy przegrać, ale futbol polega na strzelaniu bramek. To wszystko.
Bardzo dziękuję i bardzo proszę o przedstawienie swojej opinii pana trenera Garbarni Mirosława Hajdo.
Cóż, na pewno graliśmy z bardzo trudnym przeciwnikiem, dobrze operującym piłką, nawet bardzo dobrze wybieganym. Myślę, że i Wisła mogła ten mecz wygrać, ponieważ chwilę przed strzeleniem bramki też miała sytuację, w której w ostatniej chwili Tomek Baliga dwa razy tam uratował, przeciął podanie. Dwie piękne bramki na 1-0, na 1-1 mogły być ozdobą niejednego meczu na wyższym poziomie rozgrywkowym. Myślę, że fajnie się ogląda mecze, gdzie jeden i drugi zespół dąży do zwycięstwa. Myśmy dążyli do zwycięstwa w drugiej połowie. Pierwsza była słabsza w naszym wykonaniu, uważam, że lepsza w wykonaniu Wisły. Druga połowa, próbowaliśmy, przejęliśmy trochę inicjatywę, ale tak jak mówię, mieliśmy sytuację, Wisła też. Myślę, że zwycięstwo zawdzięczamy temu, że chcieliśmy grać do końca i chcieliśmy grać o pełną pulę. Wyprowadziliśmy w pewnym momencie piłkę, zakończyliśmy to bramką i chwała chłopakom za to, że walczyli do ostatniej minuty. Nie zadowalał ich remis, chcieli wygrać. I tak trzeba powiedzieć, że uśmiechnęło się do nas szczęście, przeprowadziliśmy dobrą akcję, po której zdobyliśmy zwycięską bramkę. Fajnie, że idziemy powoli w górę tabeli, się pniemy i to jest dla nas najważniejsze.
Bardzo dziękuję. Czy mamy jakieś pytania?
Że Wisła tak się składa, że albo wygrywa, albo przegrywa. To przypadek, nie ma remisów. Wydawało się, że dzisiaj będzie krakowskim targiem, ale nie było.
To dobrze, trzeba grać o zwycięstwo zawsze i akurat mi to nie przeszkadza, że nie remisujemy. Ja oczywiście wolałbym zremisować niż przegrać, to jest oczywiste, ale to, że akurat brakuje remisów, to nie jest dla mnie jakiś problem.
No ale po tym pierwszym okresie czterech bodajże zwycięstw, teraz troszkę się pospało. Ma pan jakiś pomysł, co się tak zmieniło w tej grze, że ostatnie porażki?
W grze się niewiele zmieniło, gramy bardzo poprawnie. Przegraliśmy drugi mecz z rzędu, w którym nie byliśmy zespołem gorszym. Tydzień temu powinniśmy wygrać i to wyraźnie z Krzą. Nie udało się.
Mhm.
Dzisiaj również uważam, że zademonstrowaliśmy dobry, dobry styl, natomiast, że nie przekłada się to na wyniki, no w piłce tak czasami bywa, brakuje troszkę doświadczenia u tych chłopaków. Natomiast to, że wygraliśmy pierwsze kilka meczy, to ja powiedziałem, żeby się tym w ogóle nie podniecać, bo to jest młody zespół, który bardzo łatwo popada w różne, powiedzmy, odchylenia formy i raz jest lepiej, raz jest gorzej. W sumie po tym spotkaniu wcale mnie jakoś to nie martwi ta porażka, bo styl był taki, że naprawdę nie muszę się wstydzić tego zespołu.
Mhm. Dzisiaj próbował pan różnych ustawień z przodu, bo raz Zając na skrzydle, Kuczak z przodu, raz odwrotnie. To są jakieś sugerowane przez trenera Smudę ustawienia?
Czasami są sugestie, dzisiaj Zając miał grać na lewej stronie i generalnie na tej stronie operował i uważam, że zagrał, porównując do wcześniejszych spotkań kilku w rezerwie, chyba najlepszy mecz w tej rundzie, jeśli chodzi o mecze trzecioligowe.
A brak Przemka Lejka jest jakoś związany z jutrzejszym meczem, czy inny?
Tak.
Czyli będzie jutro na ławce? Czy?
No nie ma go u nas, czyli będzie siedział na ławce.
Mhm.
Rozmawialiśmy przed meczem, mówiliśmy o tym, że mówi pan, że gra drużyny w obronie jest dobra, ale zawsze lepiej, jak drużyna więcej strzeli niż przeciwnik. Mimo wszystko zapytam o dzisiejszą grę w obronie, no bo kilka razy było ciężko, ale drużyna wyszła z tego zwycięsko.
Myślę, że tak, ale to wynikało z walorów przeciwnika, tak, który <clears throat> po stracie przez nas piłki umiał to fajnie wykorzystać i doprowadzał do takich sytuacji, że musieliśmy jakby ostatnim ślizgiem ratunkowym w dwóch sytuacjach, szczególnie pod koniec meczu, się ratować, no ale tak się gra w piłkę, tak. Chłopaki chcieli to robić, chcieli w taki sposób grać, chcieli pojechać na przysłowiowym tyłku, jak to się mówi. I dzisiaj w piłce tak trzeba robić, bo jakby tego nie zrobili, to podejrzewam, że Zając by wpakował piłkę do pustej bramki z 3 metrów. Od tego są, żeby w taki sposób grać i z tego należy się tylko cieszyć, że tak do tego podchodzą.
Tak trochę przez przypadek, mówię tu o kontuzjach, zrobiła się panu nowa Garbarni, nowa para stoperów. Jest pan zadowolony z tej pary i to jest pomysł na przyszłość też? Taki trochę może wymuszony, ale...
Czasem właśnie takie sytuacje, które są wymuszone, potrafią pokazać nam, że można w innej konfiguracji też nie najgorzej funkcjonować i cieszę się, że to wygląda dobrze i chłopaki zasługują na to, że właśnie Tomek i Krzysiek, że po prostu, żeby grać tam dalej, bo ich gra jest bardzo dobra.
Brązowo-białe, po to, żeby panny nas kochały. Nic się nie ma, że forsy nie mamy. Chłopcy z Ludwinowa lubią w piłkę grać. Brąz to kolor siły i twardości, a ten biały to symbol czystości. Wszystkie kluby muszą nam zazdrościć, bo w Garbarni każdy, każdy jest jak brat.